Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przedstawić ćwiczenia z zakresu stymulacji węchowej. Ja akurat mam taki typowy zestaw do treningu węchowego, ale my tak naprawdę możemy przygotować sobie owoce dowolne i na podstawie owoców dobierać zapachy. I teraz uwaga, ja też mam takie karteczki z owocami, ponieważ nie mam owoców przy sobie, więc się posługuję karteczkami. I teraz na przykład pokazujemy dziecku zapach. Dziecko ma zawiązane oczy najlepiej. Dajemy wąchać dziecku zapach i dziecko ma za zadanie z owoców, które są rozłożone, wybrać, który zapach to był i wskazać paluszkiem. Co chodzi o stymulację węchową, nie możemy dać dziecku więcej niż cztery zapachy, dlatego że przestymulujemy dziecko i dziecko nie będzie w stanie rozpoznać prawidłowego zapachu i też możemy dziecko wtedy nadmiernie pobudzić. W takim razie życzę Wam wszystkim owocnej zabawy i do zobaczenia.